Boks to jest poruszanie się na nogach, boks to jest wytrwałość, poświęcenie.
Nie wpływa na mnie negatywnie krytyka czy hejt, który widzimy w sieci czy w środkach masowego przekazu.
Nie zwraca uwagi na hejterów, bo wie, że ma wsparcie w nas. Wiemy, że jest dobrym człowiekiem.
My wiemy, kim jest nasz tata, wiemy, jaki jest.
Boks to jest szybkość, wytrzymałość, siła. Heroiczna praca.
Starał się robić wszystko najlepiej.
Jak sobie założy cel, to zawsze w 100% się z tego wywiązuje.
Wszystko, do czego doszedł, zawdzięcza tak naprawdę sobie.
Czuję się przez całe życie odpowiedzialny za Polskę, a to, co dzieje się dzisiaj w Polsce, jestem wobec tego krytyczny i chciałbym to po prostu zmienić.
Człowiek, który się nie boi, jest wojownikiem.
Upadamy, wstajemy, trzeba żyć i realizować swoje plany.
To my, zwykli Polacy, jesteśmy gwarantem niepodległości Rzeczpospolitej. To nasze dzieci są przyszłością tego narodu. To od nas zależy, czy wychowamy je na wspaniałych polskich patriotów, takich, dla których biało-czerwona flaga jest powodem do dumy, a nie wstydu. To starcie dwóch cywilizacji. Cywilizacji życia przeciwko cywilizacji śmierci. Cywilizacji prawdy przeciwko cywilizacji kłamstwa i pogardy dla zwykłego człowieka. Walczymy z ludźmi, którzy posiadają olbrzymie zasoby. My ich nie mamy, ale mamy coś, czego oni nigdy nie zrozumieją. Mamy Polskę w sercu. Chcemy, by Polska była dumna, silna, suwerenna i bezpieczna. By tak się stało, musimy wygrać te wybory. My wszyscy, polscy patrioci, starsi i młodsi, z dużych miast i małych miejscowości. Przejechałem cały kraj. Czuję, że wielu z was czeka na rozbicie układu, który niszczy Polskę. Mam największe szanse pokonać Rafała Trzaskowskiego w drugiej turze wyborów prezydenckich. Mam największe szanse na odsunięcie Tuska od władzy i zrobię to 18 maja. Niech zwycięży Polska!